Dzięki waszemu wsparciu kanału możemy tworzyć i rozwijać się. Dziękujemy.
Cześć, cześć, witajcie. Przed wami Krzyś.
Marcinek.
<laughs> Jakbyście zapomnieli, jak ładnie o mnie powiedział, a się trochę zawstydziłem, ale to tak.
Nikt do ciebie nie mówi Marcinku?
Nie, no raczej mówię Marcin. Irminka mówi tylko Cinek, Ciniuś, Cinio.
Okej. Do mnie mój przyjaciel mówi Krzysiątko.
Tak. Krzysiątko, ojejku, jak słodko. Ale dzisiaj aż tak słodko nie będzie.
Nie?
Nie, no może będzie. Bo chcemy porozmawiać o współczesnej kulturze młodzieżowej, ale chyba też tak ogólnie o tym, co się dzieje w kulturze, tak, jeśli chodzi o modę i symbole religijne.
Trochę o modzie chyba też. Mhm.
Bo da się zauważyć, myślę, taką tendencję, że symbole religijne takie jak krzyż, no głównie krzyż, no bo to jest taki...
Ale też Maryjka czasami.
Ale Maryjka, to prawda, często są używane niezupełnie albo w ogóle nawet w kontekście wiary, tylko jako wisiorek, może nawet dla niektórych coś, co może przynosi szczęście, albo jakiś taki element biżuterii.
Jakieś wizerunki świętych. Mm.
Jest to chyba... Nudzisz się?
Nie, nie nudzę się. Jestem w szoku.
<laughs> Dobra, dobra, podobało mi się. I co o tym myślisz? <laughs> Żebyś się nie nudził.
Wiesz co, no co ja o tym myślę, no.
No bo, ale
Vice President of the United States of America.
zauważasz to, że jest tak dobrze.
Zauważam, jak najbardziej. Wiesz, najbardziej to mnie dotykają te momenty, jak widzę, że ktoś na przykład ma wielki krzyż gdzieś na Instagramie, czy gdzieś tam jakaś celebrytka między, wiesz, w dekolcie, tak, który jest tak głęboki, że prawie do pępka, nie?
Mhm. Mhm. W dekolcie. Głęboko.
I to mnie zawsze tak zatrzymuje, że nie to, że dekolt, tylko mnie zatrzymuje ten krzyż, nie?
Mhm. Mhm.
Że why?
Mhm.
Tell me why, nie? Po co?
Często w ogóle nawet różańce są używane, nie?
Dlaczego? Tak.
Jako też takie wisiorki, no powiedzmy, no nazwijmy to, no bo myślę, że dla tych osób to jest. No i właśnie pytanie, czy im się to po prostu podoba? Skąd się ta w ogóle moda wzięła? Czy ma to wzbudzać kontrowersje? No ja bym obstawiał, że raczej chyba to ostatnie.
A ja bym powiedział, że wszystko.
Że wszystko?
W sensie, że trochę to jest moda, trochę niektóre te osoby na tym poziomie wiary, na jakim są, to wydaje im się, że to jest pewnego rodzaju świadectwo.
Mhm. No ale są osoby, które zdecydowanie nie przyznają się do wiary, a mimo wszystko też noszą, nie?
Tak. I noszą to. I to już wtedy moda slash kontrowersje, myślę, wchodzą.
Mhm.
Ale to, wiesz, To jest w ogóle taki temat, trochę nie rozumiem, o co tym <laughs> ludziom chodzi.
Mhm.
Po co nosić coś, z czym się nie utożsamiam? Ja na przykład mam taką zasadę, że no, nie noszę raczej ciuchów, które mają logo. Raczej, no bo nie zawsze się da. Na przykład byłem w jednym odcinku ze sweterkiem, jest tam jakieś logo, jakieś drzewo, ale kompletnie nie znam tej marki, więc mi to nie przeszkadza.
Mhm. Pewnie jakaś turecka.
Ale na przykład raczej nie zobaczycie mnie w jakiejś tam polóweczce Tommy'ego Hilfigera, czy Lacoste'a, czy coś, bo nie chcę promować swoją osobą jakichś marek konkretnych, nie?
Mhm.
Jeśli mam promować, no to właśnie albo jakieś koncepcje, albo coś, co jest mi bliskie, mojemu sercu, czy marka kogoś, kogo znam, kto wiem, że robi dobre rzeczy i tak dalej, to wtedy tak, ale tak, żeby coś tak, z czym się nie utożsamiam, nosić na sobie, no to średnio, więc no mi to się bardzo gryzie, jak właśnie widzę to.
Mhm.
I właśnie Vice President of the United States of America, Mike Pence, on powiedział takie słowa, że zastanów się, upewnij się, że jeżeli nosisz krzyż na szyi, to że najpierw nosisz go w sercu. Nie?
O, piękne.
I to jest fajna, fajna taka, myślę, zasada, że jeżeli już coś noszę na zewnątrz i faktycznie się z tym utożsamiam, no to żebym się upewnił, że faktycznie się utożsamiam.
Tutaj powinniśmy swoje krzyże wyjąć.
Wiecie, my w starych czasach na osiedlu, oj tak, my w starych czasach na osiedlu, słuchajcie, to łapaliśmy tych wszystkich ludzi, którzy gdzieś tam chodzili w koszulkach na przykład zespołów, jakichś metalowych, rockowych i mówiliśmy: wymień trzy utwory tej kapeli.
No.
No i się okazywało, że większość osób <laughs> powiedz trzy wersety z Biblii albo dostaniesz ostry wpiernicz.
To do takich osób z krzyżem wymień trzy Ewangelie. <laughs> Popę.
No wiesz, no często to pokazywało, że ludzie bezrefleksyjnie coś na siebie zakładają i jakby idąc tym tropem, ja bym nie mówił teraz, nie odrzucał tych osób, że noszą to, bo oni po prostu bezrefleksyjnie to noszą.
Tak. Mhm. Mhm.
No, po prostu widzieli, że ktoś se założył i im się spodobało i oni se sami to noszą.
Mhm.
No gorzej, jeżeli faktycznie jest to osoba, która mówi, że jest wierząca, no a ubiera się w taki sposób, że to trochę tej wierze, tej moralności no niestety nie oddaje.
Mhm.
Chociaż to też, ja na przestrzeni lat mi się trochę pozmieniało w tym kontekście, bo no każdy jest na innym etapie, tak? I to jeżeli my dzisiaj będziemy kogoś tyrać za to, że on ubiera się w taki, a nie inny sposób, to może zupełnie go od wiary odrzucić. A jeżeli go przyjmiemy taki, jaki jest na dzisiaj, to jak rozumie siebie, jak rozumie rzeczywistość w taki sposób, delikatnie może naprowadzając go, ale nie tak, wiesz, osądzając czy odrzucając przez to, jak się ubiera, no to może właśnie na końcu tego będzie jakaś wygrana i jakaś zmiana, nie?
Mhm. Chociaż ja mam chyba też z tym taki problem, Że przez to, że to się robi takie bardzo ogólne i dużo tego jest i każdy już sobie może po prostu założyć i każdy sobie zakłada, tak bezrefleksyjnie, tak jak mówisz, że ten symbol ważny dla nas, chrześcijan, jest tak jakby trochę umniejszany i w sumie zaczynasz widzieć kogoś, nie wiem, na ulicy, w telewizji, na jakiejś gali, coś z tym krzyżem i sobie tak, a no ma krzyż, nie? W sensie, że już ci się tak nie kojarzy stricte, okej, on się przyznaje do wiary, to jest świadectwo jego wiary, to jest jego serce właśnie, to co powiedziałeś, nie? Tylko że ten symbol robi nam się taki trochę obojętny i chyba to jest dla mnie też takie w tym niebezpieczeństwo, że im więcej to będzie tak właśnie bezrefleksyjnie, to tym bardziej przejdzie to dla nas tak do pożytku dziennego, że no dla nas nawet chrześcijan to już trochę stanie się, no nie wiem, no takim symbolem po prostu, który gdzieś jest obecny, a nie jest aż taki ważny i nie niesie tego ciężaru, no który niesie, nie? No bo wyjmij swój krzyż.
No ale widzisz, dlatego ja dla odróżnienia, tak samo jak i ty, mam krucyfiks, a nie krzyż.
Mhm. Tak.
No bo gdybym nosił taki krzyż płaski bez niczego, no to jest właśnie to, co mówisz, nie?
Tak. To tam.
Że mam wrażenie, że ten krzyż taki bez wizerunku Chrystusa, on jest jakby już obojętny. A jednak jak ten Jezus jest tam na tym krzyżu, to przypomina, że to nie jest ten tylko jakiś mały symbol, tylko to jest ucieleśnienie miłości, nie?
Mhm.
I oddania życia za drugiego. Dlatego ja zawsze jak kupuję komuś czy coś, to nie kupuję tego płaskiego bez niczego, tylko właśnie z Jezusem krucyfiks, co też jest takie turbokatolickie, wiecie.
Mhm.
<laughs> Potężni katolicy masakrują lewaków.
Potężni katolicy. Dokładnie. <laughs> Klasyka memów, klasyka gatunków.
Klasyka gatunku. Tak.
A myślę sobie też o tym, że da się zauważyć, tutaj właśnie też mam jakieś statystyki, że na przykład w 2022 roku TikTok z hashtagiem ChristianTok miał ponad 25 miliardów odsłon.
To Krystiana, tak? <laughs> Christian Tok.
Christian Tok.
<laughs>
A, dobra, to faktycznie. <laughs>
Nie no, wiadomo, że to chodzi o chrześcijański tok, TikTok.
Tak, że chrześcijańskie TikToki, że jest też wśród młodzieży taki trochę przewrót właśnie w tą stronę takiego przyznawania się do wiary większy. Mam wrażenie, że
Tak, czyli te krzyże ubieramy, ale już nie dlatego, że dekoracja, tylko dlatego, że chcemy pokazać, że jesteśmy wierzący, tak?
tak. Ja mam wrażenie, że o dziwo nasze pokolenie, czyli lata 90., to było takie mocne odejście od kościoła, tak mi się wydaje.
Tak.
Przynajmniej jak ja kojarzę, nie wiem, moją klasę, no to ja z całej klasy jedyny byłem ministrantem, nie? I że to tam religia, coś takie rzeczy to były takie, no, dla lamusów trochę, nie?
Dla lamusów.
A teraz mam wrażenie, że młodzież tak jakby na nowo to odkrywa na swój nowy sposób i chce się tym dzielić, nie? I jest to widoczne w sieci. Jest coraz więcej tych chrześcijańskich, katolickich influencerów i chwała Panu za to, że chcą się dzielić też tą wiarą. I myślę sobie o tym, że robili takie badanie w Stanach a propos właśnie młodzieży, a propos właśnie tego, że no oni wracają do kościoła i co jest dla nich ważne. I oni powiedzieli, że dla nich ważne w wierze jest to i w chrześcijaństwie jest ważny radykalizm, ale taki radykalizm nierozumiany tak jak często my te słowo rozumiemy i trochę jest źle rozumiane, że po prostu chcemy wszystkich tutaj bić po głowach i w ogóle przekonywać i tak dalej, ale radykalizm w sensie takim, że to, co jest głoszone, tym też żyjemy.
Mhm.
Bo myślę, że przez ostatnie lata często niestety spotykaliśmy się z tym, że pewne rzeczy były głoszone, zambony powiedzmy, no ale życie trochę było innym życiem niż to, co było głoszone. I dla mnie to jest ciekawe, nie? Że oni chcą takiego radykalizmu, że oni chcą też tym żyć, nie tylko to głosić.
Szanuję to bardzo, ale też szanuję to, słuchaj, że to, co oni robią, właśnie te Christian Talk i tak dalej, to co ten nowe pokolenie, na przykład młodzi ze wspólnoty FS w Łodzi robią, to to, że to wszystko jest ładne.
No. Tak. To prawda.
Że wiesz, oni się ubiorą ładnie, oni zrobią, wiesz, i to jest stylówka, i modnie, i tutaj jakaś chrześcijańska bluza, coś tam, że to wszystko tak ładnie robią. I to jest coś, co myślę ich odróżnia od tego naszego, może naszego i pokolenia naszych rodziców.
Mhm. Ej, my ładne te rzeczy robimy.
Tak, tylko że wiesz, my wyrastaliśmy w kościele, gdzie faktycznie ta ładność nie stała gdzieś tam, nie była ważna, nie?
Mhm.
Tak bardzo. Że ja jednak mam doświadczenie, czy z dzieciństwa pamiętam, że te kościelne rzeczy to tak się robiło, a takie wiesz, jakieś stare, coś tam, no z serca, super, że z serca, tylko to,
Mhm. Ale on to z serca robił. Nie, żartuję. To mi się przypomina właśnie film Tomka Samołyka.
a i dla Boga to robił, to najważniejsze.
Dla Boga, tak, to najważniejsze.
Może być brzydko, ale ważne, że dla Boga.
Dokładnie.
No, a jednak ci młodzi, oni właśnie tak estetycznie to robią, nie? I że wcześniej miałem wrażenie, że to jest trochę domeną protestantów, że protestanci są ładni, są ładnie ubrani, ładnie ogoleni, ładnie fryzury zrobione, wiesz, a dzisiaj ci nasi młodzi katolicy też są ładni, nie?
Mhm. No ale trochę tak jest, no. W ogóle.
Ja nie mówię, że to jest najważniejsze, bo już mówiliśmy o tym, że te materialne rzeczy, one nie są pierwsze, ale no to jest, myślę, konsekwencją, nie? Że jeżeli żyjesz z Bogiem, no to każdą sferę mu poddajesz, a Bóg jest piękny i chcesz żyć tak, żeby to to jego piękno gdzieś tam było przez ciebie pokazywane i właśnie te TikToki czy Instagramy tych młodych ludzi, którzy właśnie żyją w ten sposób i pokazują też poprzez modę, poprzez ich estetykę, tą wiarę, że jest to bardzo owocne i myślę, że wielu może to przyciągnąć.
Mhm. Mhm.
Zresztą przecież, kurczę, Kościół katolicki przez wieki przyciągał ludzi estetyką.
To prawda.
I to było coś normalnego, że właśnie w kościele mogłeś doświadczyć czegoś takiego wow, nie? Że i te dzieła, obrazy, rzeźby, że to wszystko jest na wysokim poziomie, że to jest po prostu ładne.
Mhm.
Liturgia też była ładna, nie? Całe to, ta otoczka, ta podniosłość, to było ładne, estetyczne.
Mhm.
Tylko wiadomo, że nie możemy się na tym zatrzymać, nie? Nie mogą być tylko względy estetyczne, tak jak dzisiaj, no ja uważam, że większość tradycjonalistów, którzy tak bardzo się skupiają na pięknie tej liturgii przedsoborowej, no to są esteci i trochę przesadzają, nie? A nie możemy być aż do bólu tak estetami, że tylko to, co ładne jest dla nas ważne, bo wtedy by znaczyło, że właśnie to, co jest ładne w naszym świeckim nawet rozumieniu, że to jest wartościowe, a niekoniecznie tak bywa, nie?
Mhm. No, że zatrzymujemy się na tym trochę co zewnętrzne.
Tak.
Nie mówię, że tam nie ma niczego wewnętrznego, ale że w dużej mierze. Ale a propos też tych młodych, to jest w ogóle ciekawe pokolenie, nie? No bo oni jeszcze bardziej wychowali się w tym współczesnym świecie. No my trochę byliśmy na przełomie, że jednak to dopiero wiele rzeczy wchodziło, wiele rzeczy musieliśmy zdobyć. Oni mają naprawdę to wszystko na tacy podane i oni się w tym wychowali.
Na tacy.
Jak sobie o nich myślę, to ja już chyba mam tak, nie wiem jak ty więcej chyba do młodych głosisz, więc może tak nie masz, że ja już jestem trochę, <laughs> czuję się na takim innym etapie
Przeżywania.
przeżywania swojej wiary. Jak patrzę, jak oni przeżywają swoją wiarę, to w zupełnie jakiś taki inny sposób, bardziej właśnie taki światowy, że oni potrafią jakoś tak, że oni potrafią wyciągnąć z to, co jest w świecie i włożyć w to wiarę, ale w tak naprawdę fajny sposób.
Co to znaczy? A jakiś przykład? Bo nie wiem, czy ładnie.
No nie wiem, no właśnie kontekst nawet Instagrama. Jakieś trendy na Instagramie, nawet ubiór, nie wiem, sposób życia, tak jak żyją ich znajomi w świecie, to oni też tak trochę żyją, ale wkładają w to wiarę, nie?
A, okej.
I łączą jakoś te rzeczy. No ja myślę, że jestem już trochę za stary na to. Myślisz, że ty...
I'm too old for this.
<laughs> You are too old. <laughs> Nie, jak był ten mem, już zapomniałem. It's future, old man. Jest taki też mem. Czy ty jesteś, myślisz, że tak na bieżąco z tymi rzeczami? Ja osobiście miałem tak, że przez wiele lat myślałem, że wychowałem się w takim już pokoleniu, że ja zawsze będę nadążał. W pewnym wieku stwierdziłem, że nie będę i zaakceptowałem to. Ty jesteś w tym jakoś, czy też dużo rzeczy nie kumasz?
Wiesz co, ostatnio mogłem głosić do takiej grupy od 11 roku życia do powiedzmy 19.
Mhm.
Dość spory, wiesz, rozstrzał. I powiem ci, z tymi 11-latkami to już nie, oni mi wymieniali jakichś youtuberów, ja już ich nie znam, nie?
Okej.
To nie są moje, wiesz, o ile jeszcze tych wszystkich, nie wiem, freezów i tak dalej, to jeszcze ogarnę, tak te ksywki, które oni mi rzucali, kompletnie tego nie kumałem, więc z jednej strony do nastolatków takich starszych czuję, że jeszcze mam
Mhm. Mhm.
i łączność z nimi i trochę żyjemy we wspólnym świecie, chociaż followowanie trendów to chyba nie jest możliwe już dzisiaj, żeby wszystkie trendy ogarnąć, bo to jest, tego jest tyle.
No. Widzisz, mam wrażenie, że młodzi jakoś to ogarniają.
No oni w tym żyją, no bardziej, no wiesz, nie mają rodzin, nie mają dzieci, nie mają tyle pracy i tak dalej, więc oni trochę, wiesz, w innym pułapie żyją.
No. Hmm.
No a my, skoro mamy tyle różnych zadań, jako już powiedzmy prawie, że dojrzali dorośli, <laughs> to, no bo tak, no bo wiesz, my jesteśmy jeszcze ile ty masz lat?
Prawie, że 35.
Kurczę, to ty już jesteś na granicy, bo młodzież się kończy w wieku 35 lat dzisiaj.
No.
A ja jeszcze mam 2 lata. <laughs> Także ja jeszcze jestem...
Według kościoła, nie? Chyba tak jest.
Tak, znaczy według kościoła, wiesz, jak pojechaliśmy na konferencję w Wielkiej Brytanii, spóźniliśmy się, mówił, ale lipa, będziemy mieli najgorsze miejsca, a tam wchodzimy, a dwa pierwsze rzędy jest zarezerwowane dla młodzieży, 18-35.
No. Okej.
Ja mówię, wow, no to my się w to wpisujemy, to było parę lat temu już.
No.
No ale tak w tych kościelnych tematach to chyba tak się patrzy, że do 35 roku życia to jest jeszcze osoba młoda, ale faktycznie, słuchaj, nie wiem, czy wiesz, statystycznie 37 lat to jest połowa życia mężczyzny, nie?
Tak, tak. Mhm.
Statystycznie.
Weź, bo mi serce zaczęło <laughs> boleć.
Tak, więc już czytaj tą książkę Duchowość na drugą połowę życia.
Okej.
Jest taka i jest ponoć bardzo wartościowa.
Dobra.
Już się przygotowuj. No, bo my często myślimy, że 50 lat to jest tam i od 50 to druga połowa, no ale faceci jednak żyją trochę krócej.
Zemdleję zaraz.
Więc <laughs> także powiem ci, że no faktycznie młodzi bardzo mocno w tym żyją, bardzo są responsywni, ale też może i utrzymanie takiej uwagi, czy jakiegoś azymutu, czy dyscypliny może u nich kuleć przez to, że tak bardzo się dużo rzeczy zmienia.
Żegnajcie. <laughs> Mhm.
Ja też, wiesz, parę lat temu, jak jeszcze prowadziłem wspólnotę młodzieżową, to dla mnie to był kosmos, jak u nich się zmienia wszystko.
Mhm. Mhm.
I też widziałem tą potrzebę radykalizmu w nich, ale wiesz, to ma dwie strony, dlatego że ta potrzeba radykalizmu naprawdę jest, tej autentyczności naprawdę jest mocna i w efekcie, jeżeli pojawia się jakaś trudność, jakiś upadek, to oni w którymś momencie decydują się pójść w jedną lub drugą stronę, tak?
Mhm. No.
Radykalnie, czyli jeżeli z czymś zaczynają się zmagać, z jakimś grzechem i widzą, że robią jedno i drugie, czyli że tu pójdą na imprezę, schleją się, tutaj idą do kościoła, to oni wybierają, żeby tylko było jedno.
Mhm. Mhm. Okej.
I czasami, rzadziej jest to kościół, jest to faktyczne takie zerwanie totalnie, ale z reguły jest tak, że idą w ten imprezowy vibe, bo po prostu nie są w stanie wytrzymać tego ciśnienia, że żyją takim podwójnym życiem i to uważam za super cechę akurat.
Mhm. Mhm.
Aczkolwiek no, czasami jest tak, że upadamy, że coś wraca, że z czymś się zmagamy, ale to nie jest powód, żebyśmy teraz totalnie rezygnowali z Boga, ze wspólnoty, z Kościoła, bo wtedy naprawdę możemy odpłynąć na wieki.
No ja myślę, że <laughs> zastanawiam się, jak to zrobić, żeby nie wejść w rolę takiego starca, jakich my spotykaliśmy, którzy mówili, <laughs> jak ta młodzież. No bo minie ci.
Na pewno nie mówić, a minie ci, przestaniesz już tak.
To ja myślę w ogóle, że jak też jeździliśmy prowadzić jakieś rekolekcje dla młodzieży, dla nas takim odkryciem było to, że oni potrzebują w dużej mierze po pierwsze, żeby ktoś ich wysłuchał, czyli po prostu, żeby oni opowiedzieli o swoich jakichś rzeczach i wiadomo, z naszej perspektywy te rzeczy wydają się trochę takie no spokojnie, nie? No ale właśnie, żeby wysłuchać i nie skomentować, a po drugie, żeby wziąć to na poważnie. Że oni często borykają się z tym, że mówią o swoich jakichś planach, marzeniach i tak dalej i nikt tego nie bierze na poważnie. I te dwie rzeczy naprawdę ich turbo, turbo otwierają. Ale właśnie wracając do tego wątku, żeby nie stać się takim starcem, który mówi, ach ta młodzież, dorośniecie, to zrozumiecie, bo zastanawiam się, na ile jest też takie ryzyko wśród tej młodzieży przez to, że ten świat jest taki mocny w ich życiu, żeby się to tak trochę nie wymieszało wszystko jedno z drugim i żeby być na tyle jakimś takim starszą osobą, doświadczoną po prostu już w życiu, ale która nie tłucze im po prostu tak albo tak, tak albo tak, tylko jest gdzieś z nimi i może być dla nich jakimś takim wsparciem, doradzeniem i powiedzeniem jakichś takich mądrych słów, nie? I staram się gdzieś pilnować. Miałem też takiego chłopaka jednego 20-letniego, któremu właśnie też zwanialiśmy się i rozmawialiśmy na różne tematy i starałem się właśnie tak pilnować, żeby starać się zrozumieć jego perspektywę i żeby mu też nie wykładać, no bo na tym trochę polega w sumie towarzyszenie duchowe, nie?
Tak.
Że ty nie mówisz rozwiązań, tylko Tylko zadajesz pytania i po prostu starasz się tymi pytaniami go nakierunkować, żeby on sam do tego doszedł. A mam wrażenie, że za naszych czasów często no to było właśnie mówienie nam, co my mamy robić, bo łatwo stawać w roli takiego kogoś nauczyciela tak albo tak, a ciężej chyba gdzieś po prostu wysłuchać i zadać jakieś pytanie.
Ale z drugiej strony łatwo też tego nauczyciela wysłuchać i pójść za tym, co nauczyciel mówi, w takim sensie, że my jako ludzie od zarania wieków szukamy takich przewodników, którzy powiedzą nam, co robić, no bo to jest łatwe właśnie, bo odpowiedzialność nie do końca wtedy, czujemy, że odpowiedzialność nie do końca ciąży na nas, a to jest złudne.
Mhm. Mhm. Myślę, że tak, ale myślę, że w niektórych kwestiach trzeba po prostu zadać pytania i podprowadzić po prostu pod odpowiedź kogoś, no bo często to są jakieś kwestie wyboru, czy rzucić studia i robić to, co się kocha, czy nie.
A to wtedy nie wolno powiedzieć rób po prostu to albo to, bo no, ten człowiek, jeżeli coś się nie uda, będzie ciebie obwiniał, nie?
Tak, tak. Dokładnie, ale są pewne kwestie moralne i prawdy, gdzie po prostu jesteś w stanie powiedzieć to tak, to nie.
Mhm.
I no prawda jest prawdą, nie? I my też nie możemy jako chrześcijanie zapominać, że są pewne prawdy, których no się trzymamy i których nie możemy rozmywać po prostu jakimiś pięknymi słowami albo niby, nie wiem, miłością i wrażliwością na drugą osobę.
Mm.
I to są właśnie te chyba kwestie gdzieś w tym.
Mm. No, miłość też trzeba pojmować we właściwy sposób, nie?
Prawda. To prawda.
A popkultura nam serwuje taką i taką miłość, nie? Że to jest miłość, to jest miłość, to jest miłość.
Mm.
A jednak miłość to jest coś więcej niż to, co widzimy na ekranach telewizorów czy kin i tak dalej, nie?
Mhm. Tak. Tak, tak.
No, ale tak myśląc o tych wszystkich tematach, ja się cieszę, że są tacy influencerzy, którzy pokazują życie.
Mhm.
Ja na przykład tego nie umiem robić, nie chce mi się tego robić.
Ja też nie umiem.
I raczej chyba nigdy nie będę tak, że o, słuchajcie, to jest mój dzień, tutaj Biblia, kawka, cyk, tutaj poszedłem, miałem ten, ale wiecie, tak, ja bardzo to doceniam, w sensie cieszę się, że są tacy ludzie, którym to chce się robić, dla których to jest wartością, którzy pokazują ten chrześcijański styl życia, bo to jest, myślę, super, to jest budujące, że pokazuje, odkłamuje trochę ten wizerunek właśnie chrześcijan, czy jak nasze pokolenia to myślą sobie te oazowe laski, tak?
Tak. Week dump i różne zdjęcia takie, co w tygodniu się działo i w ogóle. Mhm. Mhm.
To długie spódnice,
Tak. Chłopaki, koszule w kratę.
powyciągane swetry, brak makijażu, pryszcze i tak dalej, niezadbane kobiety, faceci śmierdzący potem i tak dalej.
Mhm.
Że trochę są takie właśnie stereotypy, nie? U nas, u naszych rówieśników myślę, że mogą być.
No.
Natomiast właśnie ci młodzi ludzie, którzy pokazują te fajne ubrania, Zadbane twarze, fryzury i tak dalej. Pokazują, że kurczę, nie ma katolipy, nie? Że Pan Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy troszczyli się o siebie na każdym poziomie. I te właśnie vlogi, powiedzmy, z tych takich dni, że tu wstałam, potrenowałam, potem sobie poczytałam słowo, pomodliłam się, spotkałam się z przyjaciółką, dzieliłyśmy się świadectwami, tym, co Bóg w naszym życiu robi i tak dalej.
Mhm.
Ja to bardzo doceniam i uważam, że nie jest to taka, nie do końca jest to autopromocja, w takim sensie, że wiesz, można zarzucać takim osobom, że one promują siebie na kontencie chrześcijańskim i tak dalej.
Mhm.
No to w takim razie możemy zarzucić świętemu Pawłowi, że jak on szedł i głosił, to promował siebie, no bo to on głosił, nie? A to nie o to chodzi, to jest kwestia serca. W sercu nie siedzimy u kogoś drugiego.
Poza tym ja myślę, że to faktycznie realnie trafia do grupy docelowej, że ja sobie myślę, że ja z tymi treściami nie trafiłbym do nastolatków. Ja bym był dla nich boomerem, po prostu starym, łysiejącym dziadem z brodą
Prykiem. <laughs> Łysiejesz gdzie?
i tyle.
Tak?
Tu mam dwie armaty.
Postępuje, tak?
<laughs> Nie wiem, chyba nie.
Postępuje? Nie, ładny jesteś.
Kocham siebie.
Amen.
Więc my myślę, że ze swoimi treściami bardziej trafiamy do swojej grupy docelowej. Oni trafiają do swojej grupy docelowej. My jesteśmy faktycznie wychowani bardziej chyba na YouTubie.
No.
Oni znowu bardziej są na Instagramie. To się da zauważyć, że ci
Influerzy, nowe słowo.
influencerzy, mam takiego jednego znajomego właśnie, który dużo robi na Instagramie, próbował YouTube'a, no ale zrezygnował z niego, bo powiedział, że dla niego to on potrzebuje gdzieś czegoś innego, czegoś takiego szybszego, że dla niego to jest ta forma przekazu i to jest super, nie? Patrzysz, jaka grupa docelowa u ciebie jest?
Tak, patrzę, jaka grupa docelowa u mnie jest, żeby właśnie skonfrontować to z tobą i totalnie się z tym zgadzam, bo widzę, że u mnie odbiorców na YouTubie na przykład 18-24 to jest 2,5% na YouTubie, ale jakbym wszedł właśnie na Instagrama, to jestem pewien, że tam jest dużo, dużo lepiej pod tym względem, jeśli chodzi o młodych ludzi, a TikTok to już w ogóle, nie?
Ja też zobaczę. Mhm. No u mnie, chociaż u mnie 18-24 jest 15%.
A no to widzisz.
Ale no najwięcej oczywiście 25-34 i 35-44. No czyli ta...
To na YouTubie, tak? A na Instagramie też takie coś jest?
Nie wiem. Nie wiem. My jesteśmy boomerami, jak widzicie, więc się nie znamy. Pulpit profesjonalny. Chyba też jest, wiesz? Interakcja, no...
Na pewno na TikToku jest.
Najczęściej prezentowane przedziały. U mnie 25-34 też. Dopiero 18, tak, czyli nadal tak.
Największe? IG? Gdzie ty żeś to znalazł?
Tylko to jest ostatnie 30 dni, wiesz? Tu masz statystyki i tu zjedziesz, widzisz? Nauczę cię czegoś.
Okej.
Też masz 25-34.
Tak. Ale 18-24 jest 20% już.
No u mnie też jest na drugim miejscu.
Na TikToku już 15%, aczkolwiek jestem zaskoczony, że na TikToku 25% to osoby 45-54.
Ale no TikTok też trafia do tych starszych.
Do tych starszych trochę, starszych od nas, żeby nie było, że to są jacyś starzy ludzie.
Tylko znowu to jest content, różny content do różnych osób trafia.
Szybki, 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 bardzo szybki.
Tak, szybki. Więc tak sobie porozmawialiśmy o tym, ale tak, cieszymy się z tych młodych osób, cieszymy się, ja naprawdę myślę, że jest jakieś takie przebudzenie, bardziej takie świadome wśród młodych osób i
I jako starsi myślę, że warto jest wspierać zamiast osądzać.
starsi. To prawda, to prawda.
No. Bo my możemy tego nie rozumieć, tego pokazywania, wiesz, zjadłam śniadanie na śniadanko, zjadłam awokado z czymś tam, potem Słowo Boże, odpaliłam sobie świeczkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
My możemy tego nie kumać, ale młodzi ludzie właśnie chcą takiego czegoś, nie?
Tak, i trzeba tutaj ich wspierać i pamiętać, że wszyscy gramy do jednej bramki i łączy nas Jezus, więc najpiękniejsze, co może nas łączyć.
Takiego kontentu. Do jednej bramki, tak jest, tak jest.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo. Jeśli mówiliśmy tak dużo o social mediach, to też obserwujcie tam nas, nasze kanały. Wspierajcie też nas, jeśli chcecie i dziękujemy wam. Do zobaczenia za tydzień.
I za tydzień ostatni odcinek tego sezonu. Może będzie kontynuacja, może inne rzeczy, zobaczymy.
Tak. Zobaczymy. To od waszej aktywności zależy.
Także tak, czekamy na was. Z Bogiem.
Czekamy, bo myślę, że dużo jeszcze tutaj fajnych treści można przekazać. Z Bogiem, trzymajcie się, pa!